Czy swędzi cię pacha? Nie? To znak jest, że nie wierzysz w Allaha. Teraz, gdy już to ustaliliśmy, przejdźmy do filmu. Widziałeś już wszystko? Pytam się! Widziałeś już wszystko? Patrz! Widziałeś takie coś? Patrz! P -p -p Patrz na to! Ten emblemat jest jak doktorat, który daje ci uprawnienia do spuszczania w pierdolu. Kiedy zdasz ten zasrany egzamin ustny z platyny do diamentu, możesz robić już wszystko. Zgodnie z tą zasadą zrobiłem wszystko i przygotowałem dla ciebie niesamowicie skuteczny build. Poproszę o melodię. Chciałem być piekarzem, zaraz ci build pokażę. Ability, power i drogie Rito, sloty na runy zwiększcie mi. Chciałem być czarodziejem, ale Riot się ze mnie śmieje. Przygankować, stuna dać, czemu na Q ma fizyczny damage, kurwa mać. Ach, to będzie piękna gra. Dobra, poprawić wszystko, szelki na miejscu, lecimy. Ach, będę sobie tak przystawał, żeby myślał, że wszystko pod kontrolą. Pewność siebie, to jest najważniejsze. Niech widzi, że jestem dobrym graczem, wysoka dywizja. A, widzisz, nie ruszam się nerwowo. A? Elegancko uniknięte, jedziemy z tym. Byłem uczniem Dambusa Dumbledora, stąd moje zapędy do magii. E, zaraz, czekaj. Coś słyszę w krzakach. To moi potrzebują mojej magii. O cholera, to zasadzka. Odwrót! Uż kurwa, jak mnie ciśnie kafel. To chyba po tych fasolach jednego smaku trollowego bota. No dobra, to... E. Achodowora Dajfragosa! Eee. Głupie gałgany. Eh, śmiechnę, niech wiedzą.
Powiadają, że wody te kryją złowieszcze ryby. Chyba właśnie mają branie. He, he. Ryby mają branie. Kocham cię, moja rybo. Gang bang. Kieszenie pełne słońca. O nie! Ryba jest w potrzebie. Czas się deportować. O Boże, gdzie ja jestem? Dobra, żeby nie wyglądało głupio. Dawaj łysego za łeb! No, teraz przynajmniej, że niby coś zrobiłem. Stara polska zasada mówi, że tu hajbeja poznasz po tym, jak do podłoża nogę przykleja. A ja jak tupnę! No żeż mać jak, że ja tupnę! To ci rękę utnę. Pozwiedzajmy świat. Czas pomóc dolnej alei. Deportacja! Albo nie. Deportacja! Jeszcze nie. Deportacja! A, jeszcze nie. Deportacja! No! A, A wybuchłeś jak balon.